No, cześć, cześć, witam Was bardzo serdecznie na kanale Oczy Szeroko Zamknięte Minia Tarot. Kochani, zaczynamy <clears throat> czytanie na miesiąc sierpień. Zaglądniemy miesiąc sierpień, co dla Was, moi kochani. Zobaczymy, od jakiego znaku zodiaku sobie rozpoczniemy. Od raków. Kochane raki i raczuliczki. Sobie tutaj kartę położę. Zobaczymy, co dla Was, co dla Was, co dla nas. Okej. Nieplanowane, ale miło. Energia ogólna. Trzymam odwrotnie. Okay. Więc co, chyba sobie zrobimy tak. Co odchodzi? Wyskoczyła karta. Jaka energia zastępuje ją? Praca, finanse. Rodzina, najbliższe otoczenie. Związki, relacje. Trzy karty spod spodu. Zaglądniemy sobie za chwilę. Talia dopowiadająca przygotowana i już mówimy. Kochani, drogie raki, może być tutaj poczucie utraty stabilizacji. Czwórka pentakli.
Wyszła nam odwrócona, więc może być takie zachwianie z jednej strony stabilizacji, a z drugiej strony może odpuszczenie tego, co nie służy, wyrwanie się z jakiejś stagnacji. No, zobaczmy. Co odchodzi do przyszłości? Chyba takie marzenia, być może iluzje. Dopowiedzmy sobie, o co tutaj chodzi. O co tutaj? Siódemka kielichów odchodzi do przeszłości. Energia jaka? Wiecie co? Jest tutaj bardzo mocno arkana wielkie, rydwan, pokonanie trudności. Więc wydaje mi się, że jednak tutaj będzie chodzić o to, by spełniać marzenia, pójść naprzód, nie tylko marzyć o czymś, ale też zacząć spełniać te marzenia. Taka energia Wam przyświeca, spełnianie marzeń, ale jakby tkwienie <laughs> zobaczcie tutaj, jak się mówi, z głową w chmurach, dosłownie. To jakby odchodzi do przyszłości, jest ruszenie naprzód, jest zaczęcie spełniania tych pragnień, marzeń. Okej. Energia, która przyświeca. No niestety, wydaje mi się, że tutaj będzie ciężko. Będzie ciężko, wyszła nam dziesiątka buław, więc okres taki bardzo, bardzo obciążający. Zobaczmy, dopowiedzmy sobie. Mamy pazia mieczy. Co, jakby odkrycie pewnych tajemnic, zdanie sobie sprawy z czegoś. Mamy dziesiątkę buław. Zdacie sobie sprawę, że spełnienie tych marzeń będzie bardzo ciężkie, będzie wymagało dużo wysiłku, dużo pracy. Zobaczmy sobie, jaka karta rada jest na to.
Kochani, karta rada to jest gwiazda, więc ewidentnie czuję tutaj, że wysiłek, który jest niezbędny do spełnienia tych marzeń, jest bardzo, bardzo istotny i daje naprawdę szansę na szczęście, na miłość. Zobaczcie, na jakąś współpracę. Tutaj mamy dwoje ludzi, którzy patrzą w przyszłość, patrzą, planują coś razem. Zobaczcie, jak to wygląda. Bardzo nietypowo przedstawiona karta. Planowanie wspólne. Być może pewne raki planują przyszłość, co wydaje im się bardzo trudne. Chciałyby spełnić marzenia. Jest to kosztowne, jest to wyrwanie się z tej stagnacji tutaj czwórki denarów. Nie będzie to łatwe, ale na pewno będzie warto. Mamy tutaj gwiazdę, mamy obietnicę sukcesu, szczęścia, spełnienia. Ok, kochani, co w pracy? Praca, finanse. Mamy tutaj koło fortuny. Koło fortuny. Coś niezależnego, coś się obraca, coś nagle zmienia kierunek. Zobaczmy na jaki kierunek. No nieźle, kochani. Nagle w finansach coś zmienia się bardzo na Waszą korzyść, bo mamy tutaj rycerza pentakli. Jeżeli ktoś miał zastój w pracy, mniejsze zlecenia, gorzej płatna praca, to to się odwróci. Nagle tej pracy będzie więcej. Zalecana jest tutaj cierpliwość, systematyczność, ale też obietnica sukcesu. Ewidentnie idzie na Waszą korzyść. Jeżeli coś szło w pracy nie tak, no to to się odwróci. Zobaczmy jeszcze kartę radę na pracę.
Kochani, jakaś umowa, unia będzie bardzo dla Was korzystna. Jeżeli myślicie o podpisaniu nowej umowy, albo zastanawiacie się, czy podpisać z kimś umowę, to karty sugerują, że tak. Nagle, niespodziewanie coś może zostać Wam zaoferowane. No i tutaj spółki różnego typu finansowe też będą z korzyścią dla Was. Okej, co rodzina, najbliższe otoczenie? Mamy tutaj poczucie straty. Ktoś ma poczucie straty, kochani. Albo ktoś potrzebuje pomocy. Zaraz zobaczmy, co tutaj. O co tutaj chodzi? Ojoj, ojoj, oj. Zobaczcie, piątka kielichów i piątka kielichów. Ewidentnie poczucie straty albo ewidentna potrzeba pomocy. Zwróćcie uwagę na swoich bliskich, bo ktoś tutaj bardzo, bardzo woła o pomoc w miesiącu sierpniu, albo to Wy potrzebujecie pomocy. Słuchajcie, mamy tutaj poczucie straty, poczucie smutku. I to podwójne karty z dwóch różnych talii. Ktoś tutaj bardzo, bardzo mocno będzie się martwił, będzie miał poczucie straty. Poczucie straty stabilizacji. Odejście. Kochani, ktoś z waszego otoczenia wydaje mi się, że będzie miał takie poczucie braku, straty, odejścia, być może waszego, słuchajcie, ponieważ patrząc na całokształt, możliwe, że to nie będzie czytanie dla Was, ale dla pewnej grupy specyficznej, dla pewnej grupy raków. Kochani, mamy tutaj Raki, które chcą zacząć spełniać marzenia, muszą odejść od tej stabilizacji, która nam się tutaj powtórzyła w dwóch różnych taliach. Jakby to wszystko się łączy. Jest porzucenie z tej stabilizacji, jest pójście naprzód, ale być może, jeżeli planujecie zmianę miejsca zamieszkania, to ktoś z Waszych bliskich może odczuć ten brak. Ich stabilizacja może się zachwiać, jest tutaj ewidentnie odejście od tego, co nie służy, więc wydaje się być to dobre, ale ktoś może bardzo to przeżywać. Ktoś z najbliższego otoczenia, przyjaciele, rodzina. Ktoś może się martwić, że was straci, że nie będzie was miał blisko siebie. Zobaczmy sobie kartę rady na to. Wieża. Wieża sugeruje, to jest tak jakby ręka Boga, tak? Sugeruje, żeby za bardzo nie ingerować w tą całą sytuację, że co ma się rozpaść, to musi się rozpaść i to przyjdzie naturalnie. Może być to bolesne przez jakiś czas, ale będzie to z korzyścią dla wszystkich, dla Was. Bardzo, bardzo specyficzna. Po prostu jakby tak miało być, jakby to jest nieuniknione. Może jakieś młode raki zamierzają wejść w dorosłe życie, opuścić dom rodzinny i tutaj rodzice mogą czuć brak, mogą się martwić tym, że odchodzicie, usamodzielniacie się, ale jakby to jest nieuniknione, to jest przeznaczone, tak musi być. O tym mówi karta wieży. Kochani, jeżeli chodzi o relacje, mamy tutaj asa buław. Mamy tutaj iskrę namiętności, mamy tutaj energię działania, szansy, więc jeżeli chodzi o samotne raki, no to możliwe, że na Waszym horyzoncie pojawi się coś, co będzie dla Was bardzo, bardzo atrakcyjne. Zobaczmy sobie, jeżeli chodzi o związki, to może się stałe związki, to może ta iskra namiętności wybuchnąć na nowo. Mamy tutaj działanie, mamy tutaj impuls, mamy tutaj, słuchajcie, zobaczcie, mamy tutaj Feniksa, więc jakby odrodzenie się, przynajmniej takie jest moje skojarzenie, no to jest raczej Feniks, więc taka pasja, magia, namiętność, odrodzenie się tego w związku, w relacji. Okej, zobaczmy, dopowiedzmy sobie. Mamy trójkę kielichów i czwórkę pentakli. Pierwsza moja myśl była taka, że jeżeli jesteście w stałym związku, to może ktoś trzeci, trójka kielichów, więc może ktoś trzeci się pojawić na horyzoncie, kto Wam zawróci w głowie. W tym momencie powinniście wybrać czwórkę pentakli. Tą stabilizację, to jest chwilowe, ten ogień się wypali, tak jak ten Feniks, on za chwilkę spłonie. Jeżeli będziecie albo jesteście już w takiej sytuacji, kochani, dajcie na wstrzymanie, poczekajcie chwilę, to wszystko minie, to wszystko minie. Zaraz będzie przekaz dla związków stałych, bo jest zupełnie inny, jeżeli macie bardzo dobrą relację. As pentakli. Jaką kartę? Rada? Dobra. <clears throat> W związkach jest nagle wybuch jakiejś namiętności. Jest tutaj świętowanie, bądź pojawiają się osoby trzecie, kochani. Mamy tutaj poczucie stabilizacji, chęć zatrzymania czegoś, a karta rada mówi: łap okazję.
Jeżeli jesteście w jakimś niezbyt satysfakcjonującym związku, czyli jest to jakiś wraca, czy jakaś osoba, która przychodzi i znika, relacja, która ciągnie Was w dół lub sprawia przykrość i nagle na horyzoncie pojawi się ten człowiek nowy, no to tutaj karty jednak sugerują, żeby pójść w to nowe. W to nowe. W związkach stałych, jeżeli będzie nagle taki wybuch namiętności, wtedy bym powiedziała, że należałoby celebrować tę chwilę, celebrować to, że jest ta stabilność, ale wprowadzić też tą nutkę takiej nowości. To powiedzmy sobie, wezmę jeszcze dwie karty. Sprawiedliwość i dwójka kielichów. Kochani, nagle jakiś impuls jest. Nagle jakiś impuls, być może będziecie świętować stabilizację. Nagle pojawia się, dojdziecie do wniosku, że trzeba rozpocząć coś nowego. Dobra, tak? Jeszcze raz. As buław. Jest ten impuls, jest nagle rozpalenie, jest szansa, jest pasja. I świętujecie stabilizację. Bo jest to impuls do nowej drogi, nowej przyszłości. Jest to jakby karmiczne. Dlaczego karmiczne? Ponieważ pojawiła nam się i sprawiedliwość, i pojawiła nam się dwójka kielichów. Dwójka kielichów jako karta bratnich dusz, jako karta jedności, jako karta unii, jako karta zaręczyn, jako karta jako cudowna karta miłości. Kochani, jest tutaj miłość, jest tutaj uczucie, jest tutaj pasja, ale jakby nagle wezbrało coś nowego. Słuchajcie, jeżeli naprawdę jesteście w kiepskim związku. Naprawdę coś Wam nie idzie, ciągle jest coś nie tak, bo tutaj jakby nie mamy na nowo, ale jest jakby dodatkowy impuls, szansa na świętowanie stabilizacji, jest szansa na sukces, mamy tego asa denarów, więc coś nowego, wartościowego się pojawia. I jakby jest, te dwie karty świadczą o tym, że jest to karmiczne. Dobra, kochani, Jezu, 21 minut już. Co jeszcze karty chciałyby powiedzieć? Na spodzie mamy pazia mieczy, królową buław i ósemkę pentakli. Kochani, mamy pazia mieczy, czyli mamy osobę, która dochodzi do tej mądrości. Zobaczcie, jest tutaj przedstawiona jako kobieta, kobieta, która jest w labiryncie i nagle za sprawą i księgi, i oświecenia tutaj, i miecza, który symbolizuje tą mądrość, takie, powiedziałabym, że takie olśnienie, jest coś takiego, jest wyjście z tej trudnej sytuacji, przynajmniej te karty tutaj to sygnalizują. Mamy królową buław, czyli osobę, która spełnia te marzenia, które wcześniej na samym początku nam wyszły, która wie, czego chce, która jest pewna siebie, która podjęła już decyzję o czym? O współpracy. O współpracy, czemu powiedziałam współpracy? Może przez to ogólne czytanie mamy tutaj ósemkę denarów, która świadczy o systematycznej pracy nad czymś, o sukcesie, o czymś, co o pasji, o determinacji. W spełnianiu tych marzeń jest jakieś olśnienie, jest podjęcie decyzji. Kochani, tyle. Tyle, bo się rozgadałam. Teraz muszę sobie, wzięłam podobne talie, muszę je teraz rozdzielić szybciutko i przechodzimy sobie do kolejnego znaku.